Wpadł mi do głowy pewien pomysł. Tyle się mówi o największych i najmocniejszych silnikach świata. A co gdyby to odwrócić? Najmniejsze silniki, jakie kiedykolwiek zamontowano w samochodach produkcyjnych. Brzmi ciekawie. Ale tu pojawia się haczyk. Gdybym chciał zrobić zestawienie najmniejszych silników w autach, to wystarczyłoby zebrać wszelkiej maści mikrosamochody dostępne dla najniższych kategorii prawa jazdy i voilà! Tylko mam wrażenie, że mógłby z tego wyjść wyjątkowo nudny odcinek. Postanowiłem więc utrudnić sobie życie, żeby dla was wyszedł ciekawszy materiał. Najmniejsze silniki samochodowe w historii, ale z podziałem na liczbę cylindrów. Czyli najmniejsza jednocylindrowa jednostka, dwucylindrowa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, aż do dziesięciu, dwunastu czy nawet szesnastu cylindrów. I perełki, do których udało mi się dotrzeć, są naprawdę niesamowite. Zapnijcie pasy, jedziemy. Na początek jednak czas na sponsora dzisiejszego filmu, a jest nim Towarzystwo Ubezpieczeń Compensa. Szukasz polisy O C A C do swojego samochodu lub motocykla? Sprawdź kalkulator online na compensa kropka p l, gdzie w kilka kliknięć możesz poznać składkę ubezpieczenia. Po wybraniu oferty szybko kupisz ubezpieczenie online, a jeśli wolisz skorzystać z usług agenta ubezpieczeniowego Compensy, to znajdziesz ich na terenie całej Polski. Compensa to marka z tradycjami dostępna w naszym kraju od wielu lat, więc w poszukiwaniu polisy warto się zgłosić właśnie do nich. Link do kalkulatora zostawiam Wam w opisie pod filmem, a teraz wracamy do tematu tego odcinka. Okej, najmniejsze silniki samochodowe w historii z podziałem na cylindry. Zaczynamy od góry czy od dołu? Zacznijmy od dołu i to będzie chyba dosyć proste. Najmniejszy jednocylindrowy motor w historii. Chodzi oczywiście o Peela P pięćdziesiąt, najmniejsze autko świata. Znany szerszej publiczności głównie dzięki Top Gearowi samochód, pierwotnie został wyprodukowany w zaledwie pięćdziesięciu egzemplarzach i kompletnie przeszedł bez echa. Nikt nie był nim zainteresowany. Ale w dwa tysiące siódmym roku, w trzecim odcinku dziesiątego sezonu Top Geara, Jeremy Clarkson zrobił test najmniejszego auta świata. Zaowocowało to takim rozgłosem, że dwóch brytyjskich biznesmenów postanowiło zgłosić się do programu Dragon's Den z pomysłem przywrócenia produkcji Peela P pięćdziesiąt i faktycznie od dwa tysiące jedenastego roku produkowana jest nowa odsłona Peela P pięćdziesiąt z napędem zarówno elektrycznym, jak i benzynowym.
Jak pewnie się domyślacie, późniejszy odcinek dziewiętnastego sezonu Top Geara, w którym Jeremy tworzy Peela P czterdzieści pięć i zgłasza się z nim do programu Dragon's Den, jest po prostu celną parodią i satyrą tamtych wydarzeń. Niemniej jednak, wracając do silników, zarówno starszy oryginał, jak i współczesny odpowiednik napędzane są jednocylindrowym silniczkiem o pojemności dokładnie czterdziestu dziewięciu centymetrów sześciennych. Nie są to te same silniki, wcześniej był to dwusuw produkcji D K W o mocy pięciu koni mechanicznych, współcześnie jest to słabszy czterosuw, ale oba mają dokładnie czterdzieści dziewięć centymetrów sześciennych pojemności. W skuterach takie silniki to normalka, ale w samochodach jednak ze świecą szukać. Czas na najmniejszy dwucylindrowy silnik, żeby jednak jego znaleźć, musimy się cofnąć aż do początków istnienia Hondy. Po drugiej wojnie światowej Honda zajmowała się przede wszystkim produkcją motorowerów i motocykli. Jednak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku japońskie Ministerstwo Handlu i Przemysłu wydało rozporządzenie, że trzeba zacząć budowę auta dla ludu. Założenia były proste, ma rozwijać prędkość stu kilometrów na godzinę, nie może kosztować więcej niż sto pięćdziesiąt tysięcy jenów, czyli ma być naprawdę tani i ma mieć cztery miejsca. Małe, proste autko dla ludu. Z czym więc Honda wyszła w odpowiedzi na ten program? Z modelem S trzysta sześćdziesiąt, czyli dwumiejscowym kabrioletem sportowym z napędem na tył. Nieźle zaszaleli. Zarząd trochę jednak przystudził entuzjazm Soichiro Hondy i namówiono go, by jednak nie rozkręcać masowej produkcji modelu S trzysta sześćdziesiąt, bo może się nie przyjąć na rodzimym rynku. Porzucono więc tymczasowo projekt kabrioletu, zamieniając literkę S na T oraz N. W ten sposób powstał między innymi mały hatchback Honda N trzysta sześćdziesiąt, gdzie literka N oznacza Norimono, czyli samochód, tak by oddzielić autko od tego, z czego Honda wtedy była głównie znana, czyli z motocykli.
ホンダエヌさんびゃくろくじゅう。
Zauważyliście pewnie, że we wszystkich tych nazwach nie zmieniła się liczba trzysta sześćdziesiąt, oznaczająca oczywiście silnik, którym napędzane były te samochody. Pod maską Hondy N trzysta sześćdziesiąt znajdował się chłodzony powietrzem dwucylindrowy czterosuw oznaczony kodem N trzysta sześćdziesiąt E o pojemności dokładnie trzystu pięćdziesięciu czterech centymetrów sześciennych.
Jak doskonale wiemy, w D N A Hondy są wysokie obroty i właśnie dzięki temu, że rozkręcał się aż do ośmiu i pół tysiąca obrotów na minutę, dziarska mała dwucylindrowa jednostka generowała solidne trzydzieści jeden koni mechanicznych, co jak na tamte czasy, dla tak małego samochodziku z tak maleńką pojemnością silnika było rewelacyjnym wynikiem, pozwalającym małemu hatchbackowi rozpędzać się do stu pięciu kilometrów na godzinę. Posłuchajcie tylko, jak ten wariat brzmi. Zmieniamy liczbę cylindrów, ale nie zmieniamy ani kraju, ani przedziału czasowego, ani nawet konkretnej sytuacji. Wszystko dlatego, że największym konkurentem Hondy N trzysta sześćdziesiąt oraz jednocześnie kolejną odpowiedzią na rządowy program małych samochodów osobowych był Suzuki Fronte. Zaprezentowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku samochodzik, trzeba przyznać, był od swego konkurenta bardziej zaawansowany. Napędzany był trzycylindrowym, rzędowym silnikiem o oznaczeniu L C dziesięć o pojemności trzystu pięćdziesięciu sześciu centymetrów sześciennych, zamontowanym z tyłu i napędzającym tylne koła. Zasilany trzema indywidualnymi gaźnikami Mikuni motor rozwijał dwadzieścia pięć koni mechanicznych mocy i trzydzieści jeden niutonometrów momentu, ale był dużo przyjaźniejszy w codziennym użytkowaniu, głównie dzięki samosmarującemu systemowi Selmix, który eliminował konieczność wstępnego mieszania paliwa z olejem silnikowym, co jest standardem w dwusuwowych jednostkach. Do tego na poczet Suzuki Fronte zaliczyć jeszcze trzeba takie nowinki jak na przykład niezależne zawieszenie ze sprężynami śrubowymi, czy czterobiegową, ręczną skrzynię biegów z pełną synchronizacją przełożeń. Co więcej, Suzuki został wprowadzony na rynek z wielką pompą i dużą kampanią marketingową, która obejmowała nawet reklamy telewizyjne. Samochód okazał się sukcesem do tego stopnia, że pierwotną produkcję wynoszącą trzy tysiące egzemplarzy miesięcznie musiano potroić, by zaspokoić popyt na rynku. A jako ciekawostkę wspomnę, że Fronte doczekał się później wersji kombi, van, a nawet coupé.
Po raz kolejny podnosimy liczbę cylindrów, ale jeszcze na chwilę musimy pozostać w Japonii lat sześćdziesiątych. Zaskakującym zbiegiem okoliczności jest fakt, że najmniejszy czterocylindrowy silnik również pochodzi z tego japońskiego boomu małych samochodzików. Wspomniałem niedawno o Hondzie S trzysta sześćdziesiąt i N trzysta sześćdziesiąt, a de facto pierwszym masowo produkowanym samochodem Hondy był też tam wymieniony T trzysta sześćdziesiąt, czyli malutki hondowski dostawczak. A dziwne zbiegi okoliczności ciągną się jeszcze dalej. Wspominałem, że N trzysta sześćdziesiąt napędzany jest dwucylindrowym silnikiem o pojemności prawie trzystu sześćdziesięciu centymetrów, generującym trzydzieści jeden koni mechanicznych przy ośmiu i pół tysiącach obrotów na minutę. Wyobraźcie sobie, że T trzysta sześćdziesiąt napędzany jest silnikiem, który ma trzysta pięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych, też generuje trzydzieści jeden koni mechanicznych i też rozkręca się do ośmiu i pół tysiąca obrotów na minutę, a w praktyce to zupełnie inne jednostki napędowe. W przypadku T trzysta sześćdziesiąt mówimy o motorze czterocylindrowym o oznaczeniu A K dwieście pięćdziesiąt E z dwoma, a nie jednym wałkiem rozrządu w głowicy i o zgoła innej architekturze, więc niemal identyczne dane na papierze, takie jak pojemność czy moc, nie są ze sobą związane. I w ten fascynujący sposób ambitny powojenny japoński program małych autek dla ludu przyniósł światu najmniejszy dwucylindrowy, trzycylindrowy i czterocylindrowy silnik, jaki kiedykolwiek znalazł swoje miejsce pod maską samochodu produkcyjnego. Ekspresowo znaleźliśmy się już przy pięciu cylindrach i tutaj sprawa się nieco komplikuje. Pięciocylindrowe jednostki są mało popularne. Na początku eksperymentował z nim Henry Ford, na rynek wprowadziło je Audi i długo się ich trzymali, podobnie jak Volvo, był Mercedes, a poza tym mieliśmy eksperymenty typu Honda G, Land Rover T D pięć, Fiat C i w sumie tyle. Wcale aż tak dużo ich nie było. Najmniejszym z nich był benzynowy dziesięciozaworowy silnik W H o pojemności jednego i dziewięciu dziesiątych litra. Reklamowany był jako pierwszy pięciocylindrowy silnik brandowany typowo marką Volkswagena, mimo że równolegle używany był też w Audisach, która dużo wcześniej na rynek rzędowe piątki wprowadziła. Najmniejszy pięciocylindrowiec spotykany był na początku lat osiemdziesiątych pod maską przede wszystkim Passata, ale również Audi osiemdziesiąt, sto oraz Coupé i większej popularności on nie zdobył.
Z mocą stu jeden koni mechanicznych i przeciętną trwałością na rynku przetrwał ledwie kilka lat, wyparty przez nowszy, większy, dwulitrowy silnik, którego główną przewagą był wielopunktowy wtrysk paliwa zamiast gaźnika. A później mieliśmy najlepiej znaną rzędową piątkę o pojemności dwóch i dwóch dziesiątych litra, na przykład z Audi R S dwa. Ale najmniejszy był właśnie jeden dziewięć od Volkswagena. Zwiększamy dalej liczbę cylindrów, robiąc przystanek przy cyfrze sześć. Najmniejszy sześciocylindrowy silnik w historii motoryzacji zbudowany został w Wielkiej Brytanii. Oto Triumph Vitesse. Nieco większy, bardziej luksusowy, lepiej wyposażony i przede wszystkim szybszy kuzyn niezwykle popularnego Triumpha Heralda. Na luksus składało się przede wszystkim drewno zastosowane na drzwiach czy desce rozdzielczej, lepsza tkanina i obicie foteli. Z wyposażenia wymienić należy szyberdach czy bogate zegary pokładowe wskazujące również temperaturę wody czy poziom paliwa, a za osiągi odpowiadał oczywiście silnik. Rzędowa szóstka o pojemności dokładnie tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Dzięki podwójnym gaźnikom Solexa do dyspozycji kierowcy było siedemdziesiąt koni mechanicznych, co w połączeniu z bardziej sportowo zestrojoną skrzynią biegów z krótszymi przełożeniami dawało zadowalające osiągi. Konkretniej? Sprint od zera do osiemdziesięciu mil na godzinę, czyli do stu trzydziestu kilometrów na godzinę w trzydzieści trzy i sześć dziesiątych sekundy. Mówimy więc oczywiście o zadowalających osiągach, jak na tamte czasy oraz tamtą klasę aut w tym przedziale cenowym. W temacie sześciocylindrowych motorów natrafiłem jeszcze na informację, jakoby w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku również Triumph wypuścił model dwanaście six napędzany rzędową szóstką o pojemności jeden i dwa dziesiątych litra. Natomiast znalazłem na jego temat tak mało danych, z tak niewielu źródeł, że dodaję go tylko jako ciekawostkę. Tymczasem przechodzimy do ośmiu cylindrów i tutaj zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Podpowiem tylko, że najmniejszym ośmiocylindrowym silnikiem jest V osiem i pochodzi ona od Ferrari. Oto Ferrari trzysta osiem G T cztery produkowane pod koniec lat siedemdziesiątych. Ale w tamtym czasie marka Ferrari dzieliła swoje nazewnictwo na modele premium i te, nazwijmy, tańsze.
Wszystko, co miało po dwanaście cylindrów, nazywane było Ferrari, ale tańsze autka z mniejszymi silnikami nazywane były Dino, więc poprawna nazwa w tym przypadku to Dino trzysta osiem G T cztery. To był bardzo ważny model dla włoskiej marki. Pierwsze produkcyjne Ferrari, choć technicznie Dino, z silnikiem V osiem umieszczonym centralnie z tyłu. Było to również ówcześnie jedyne Ferrari legalnie importowane do Stanów Zjednoczonych. Napędzała go V osiem o pojemności dwa i dziewięć dziesiątych litra zamontowana poprzecznie za kabiną pasażerską o mocy dwustu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Ale to nie jest wcale najmniejsza V osiem świata. Otóż w latach siedemdziesiątych we Włoszech nakładano podwójną stawkę podatku V A T w wysokości trzydziestu ośmiu procent na samochody z silnikami większymi niż dwa litry pojemności. Ferrari, mając właśnie Dino jako tą tańszą podmarkę, zdecydowało się zmieścić pod tym progiem podatkowym i z tego powodu powstał Dino dwieście osiem G T cztery z V osiem o pojemności dokładnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden centymetrów sześciennych, dzięki czemu motor ten jest najmniejszą V osiem, jaką kiedykolwiek umieszczono w samochodzie drogowym. Dokładnie z tego samego powodu Alfa Romeo stworzyła cudowną trzydzieści trzy Stradale, również z maleńką V osiem, tam jednak pojemność wynosiła dokładnie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Dlatego tytuł najmniejszej V osiem świata przypada właśnie Ferrari, a raczej Dino dwieście osiem G T cztery. Idziemy wyżej do dziesięciu cylindrów i tutaj sytuacja okazuje się bardzo podobna do rzędowych piątek. Nigdy nie powstała rzędowa dziesiątka. Chevrolet w latach sześćdziesiątych pracował nad dziesięciocylindrowym bokserem, ale nic z tego nie wyszło, więc pozostaje nam tylko V dziesięć. Tutaj mamy kilka kandydatów, ale mimo wszystko jest ich niewiele. Był Dodge Viper i Ram. Była V dziesięć Lamborghini i Audi. V dziesięć Porsche w niezapomnianej Carrerze G T oraz B M W S osiemdziesiąt pięć. Ale najmniejsza V dziesięć świata znajduje się pod maską Lexusa L F A. Obiecuję, to nie jest żaden spisek mający na celu przemycenia Lexusa L F A do kolejnego odcinka Powagowanych. Naprawdę, V dziesięć jeden L R G U E od Toyoty o pojemności dokładnie cztery tysiące osiemset pięć centymetrów sześciennych jest najmniejszym dziesięciocylindrowym silnikiem w samochodzie osobowym.
I taki też przecież dokładnie był cel inżynierów. Mała pojemność, maksymalna lekkość elementów wewnętrznych, obniżenie mas wirujących. Wszystko, żeby właśnie obudzić tą magiczną, wysokoobrotową charakterystykę. Żeby jednak nie przedłużać i nie powtarzać się na temat Lexusa L F-a, to wszystkie informacje o nim znajdziecie w moim starym, ale jarym filmie, a teraz lecimy dalej.
Au! Au! Au!
dwanaście cylindrów. Tutaj podobnie jak z ośmioma cylindrami, najmniejszym dwunastocylindrowym silnikiem jest V dwanaście i też mowa o Ferrari, choć tym razem nic wspólnego nie ma z podatkami. Ferrari sto sześćdziesiąt sześć Inter zaprezentowany w czterdziestym ósmym roku był pierwszym prawdziwym Grand Tourerem włoskiej marki. Był eleganckim coupé zaprojektowanym przez Carrozzeria Touring z Mediolanu. I w sumie w tamtych czasach faktycznie dużą rolę w procesie budowy samochodu miały firmy dedykowane budowie nadwozi i to do tego stopnia, że na dobrą sprawę, kiedy klient kupował samochód Ferrari, to oni dostarczali samo podwozie, napęd i tak dalej i wysyłali do wybranego przez klienta studia projektowego zajmującego się nadwoziami. Najczęściej było to właśnie Carrozzeria Touring Superleggera. A samochód Ferrari sto sześćdziesiąt sześć Inter napędzała V dwanaście zaprojektowana typowo jako silnik wyścigowy do Formuły dwa oraz innych serii wyścigowych, mianowicie V dwanaście Colombo sto sześćdziesiąt sześć, gdzie sto sześćdziesiąt sześć oznaczało, podobnie jak w nazwie samochodu, pojemność pojedynczego cylindra. Mówimy więc o ledwie dwulitrowej V dwanaście. Dokładniej mówiąc, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych pojemności generowało dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, co pozwoliło rozpędzać dziewięćsetkilogramowe coupé do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dwulitrowa V dwanaście. Średnica tłoka w takim maleństwie wynosiła sześćdziesiąt milimetrów. To niewiele więcej niż tarcza zegarka. Na szczycie listy mamy szesnaście cylindrów i tutaj za dużego wyboru nie ma, ponieważ w historii mieliśmy tylko jeden produkcyjny samochód drogowy z V szesnaście. Cizeta V szesnaście T, stworzona przez byłego inżyniera Lamborghini, to jeden z najbardziej szalonych supersamochodów lat dziewięćdziesiątych. Napędzany był V szesnaście powstałą z połączenia dwóch V osiem Lamborghini Urraco z kątem rozwarcia cylindrów dziewięćdziesiąt stopni.
A z racji, że mowa o połączonych V osiem, to mamy do czynienia z czterema, a nie dwiema głowicami i ośmioma wałkami rozrządu. Wolnossący szesnastocylindrowy motor o pojemności sześciu litrów, co ciekawe zamontowany poprzecznie, a nie wzdłużnie, generował pięćset czterdzieści koni mechanicznych przy ośmiu tysiącach obrotów na minutę, a moc przekazywana była wyłącznie na tylną oś za pomocą pięciobiegowej, manualnej skrzyni biegów. Mimo konstrukcji bazującej na chromowo-molibdenowych rurach i karoserii z aluminium, autko okazało się być dosyć ciężkie, ważyło bowiem tysiąc siedemset kilogramów. Na szczęście solidny zapas mocy pozwalał na przyspieszenie od zera do setki w cztery sekundy i prędkość maksymalną trzystu dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę. pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych. Najmniejsza i póki co jedyna produkcyjna V szesnaście w historii. Ale nie bez przyczyny powiedziałem póki co, ponieważ niedawno Bugatti zapowiedziało, że następca Chirona napędzany będzie właśnie wysokoobrotową V szesnaście. Wow, jest na co czekać. I to jest fenomenalny news, którym możemy podsumować dzisiejszy film. Najmniejsze silniki w historii samochodów produkcyjnych okazały się bardzo ciekawe, przynajmniej w mojej opinii, a przy okazji naturalnie nasuwa się pomysł na najmniejsze silniki świata. Po prostu, niezależnie od zastosowań. Najmniejsze silniczki. Tak, to jest kolejny temat, który trafia na moją listę filmów do zrobienia. A przy okazji słuchajcie. Wiemy, że Bugatti wypuści V szesnaście, ale póki co poza plotkami nic na jej temat nie wiemy. Obstawiajcie więc w komentarzach, czy pod kątem pojemności pobije ona Cisettę? V szesnaście Bugatti, czy będzie miała powyżej czy poniżej sześciu litrów pojemności? W sumie ciekawa zagwozdka, z jednej strony elektryfikacja, downsizing i tak dalej, ale z drugiej strony no przecież mówimy o Bugatti. Piszcie swoje typy w komentarzach. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie, dziękuję patronom za wsparcie kanału oraz dziękuję partnerom komercyjnym. SingleOrigin, którzy zaopatrują mnie w superpyszną, wypalaną na zamówienie kawę. Sięgam po nią chyba wręcz częściej niż powinienem, tak samo jak po G dwa A, gdzie kupicie najlepsze gry komputerowe zawsze w świetnej cenie. Po prostu więcej za mniej. Na koniec szybka wspominka o gadżetach kanału, które znajdziecie w naszym oficjalnym sklepie internetowym. Po prawej stronie wyświetlają Wam się inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert, dziękuję za wspólnie spędzony z Wami czas, do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Ja stawiam na to, że Bugatti pokaże pazur i zapewne mimo hybrydyzacji będzie powyżej sześciu litrów pojemności.